CYPELEC Core to program służący do projektowania instalacji elektrycznych niskiego napięcia. Umożliwia on tworzenie schematów jednokreskowych oraz konfigurowanie charakterystyki poszczególnych elementów. Przed rozpoczęciem pracy należy połączyć nasz projekt z platformą BIM Server Center. Dzięki temu mamy możliwość wykorzystania danych z innych programów, np. CYPELEC Distribution, które pozwolą nam na automatyczne wygenerowanie schematu. Interfejs użytkownika posiada dwie główne zakładki: schemat oraz drzewko. Do poruszania się po projekcie używamy menu nawigacyjnego znajdującego się po lewej stronie lub poprzez kliknięcie na dany element w przestrzeni roboczej. Mamy wtedy możliwość ich edytowania. W warunkach ogólnych mamy możliwość definiowania opcji dotyczących uziemienia, które zawierają różne typy układów połączeń. Wybieramy również rodzaj zasilania, którymi mogą być sieć niskiego napięcia, podstacja elektryczna, agregat prądotwórczy lub zasilanie zewnętrzne. Mamy możliwość definiowania obliczeń prądowych oraz bibliotek elementów. Pozostałe opcje umożliwiają modyfikację opcji obliczeniowych, w tym tych dotyczących selektywności. Program daje możliwość dostosowania opcji projektowania dla przekrojów kabli i urządzeń ochronnych oraz symboli na schemacie jednokreskowym. Aby wstawić interesujący nas element, wybieramy go z głównej wstążki i umieszczamy go na odpowiednim miejscu. W oknie edycji wprowadzamy odniesienie do danego elementu, długość oraz polaryzację. Możemy również definiować parametry okablowania, jednoczesność oraz dane dotyczące rozdzielnic elektrycznych. Ponadto w zakładce Obwody określamy typy obciążenia. W programie mamy dostępne wstępnie zdefiniowane rozdzielnice elektryczne, zasilanie uzupełniające, transformatory niskiego napięcia, zasilacze awaryjne czy kondensatory. Po wprowadzeniu wszystkich elementów możemy dokonać analizy naszego projektu lub zaprojektować go automatycznie, a następnie najechać kursorem na wybrany element, aby wyświetlić uzyskane wyniki. W celu sprawdzenia przeprowadzonych obliczeń klikamy na wybrany element, gdzie następnie otrzymamy szczegółowe wyniki naszej analizy. Mamy również możliwość wyświetlania pełnej listy naszych weryfikacji. Te raporty mogą zostać wydrukowane bezpośrednio z programu lub wyeksportowane do różnych formatów.
Program daje możliwość sporządzania rysunków zawierających kompletne schematy jednokreskowe, a następnie ich eksport do różnych formatów, np. DWG. W dowolnej chwili możemy modyfikować dane, które będą wyświetlane na poszczególnych elementach schematu jednokreskowego. Po przeprowadzeniu analizy ostatnim etapem jest eksport wykonanego projektu na platformę BIM Server Center. Platforma ta daje możliwość podglądu projektu, udostępniania go dla współpracowników i wykorzystania go w dalszych częściach projektu.